Jeżeli mnie zapytacie, czy macie iść na warsztaty fotograficzne, zawsze powiem Wam w ten sposób: master your craft. Stań się mistrzem w swojej dziedzinie. I to jest bardzo ważne, bo jakość Waszej pracy jest ważna. Ale prawda jest taka, że jakość Waszej pracy nie zdobywa klientów. I teraz pytanie, co jest Waszym celem? Czy Waszym celem jest zdobywanie klientów? Czy Waszym celem jest stanie się mistrzem w swojej dziedzinie? Bo to są dwie ścieżki, do których będzie prowadzić inna droga. Moim zdaniem ważniejsze od jakości Waszych pojedynczych prac jest to, czy potraficie dać klientom powtarzalne efekty. Chodzi o to, żeby jedna sesja od kolejnej nie odbiegała aż tak bardzo jakością. Chodzi o to, że jeżeli dzisiaj klientowi daliście jakość na tym poziomie, to jutro dacie klientowi podobne doświadczenie i podobny poziom prac na tym samym poziomie, być może na wyższym poziomie, oby nie na niższym poziomie, ok? Jest to bardzo ważne. Jeżeli wasze portfolio jest już wystarczająco dobre, by ktokolwiek i kiedykolwiek zapytał Was o sesję zdjęciową, to już jest ok. To już jest ok, aby zdobywać klientów. I to, co się wydarzy dalej, to pokazanie wartości klientowi, to sprzedaż, dowiezienie wartości, jaką obiecaliście. I to daje Wam klientów, ale nie to, czy macie lepsze lub gorsze portfolio. I tutaj w komentarzach widzę, warto trenować wszystko naraz. To też jest metoda, tak? Wyznaczyć sobie dwa cele. Jeden cel na rozwijanie się w biznesie i drugi cel, na przykład chcę nauczyć się oświetlenia studyjnego, bo do tej pory nie radziłem sobie z tym zbyt dobrze. Ale to muszą być dwa równoległe cele, bo jeżeli będziemy tylko zdobywać wiedzę fotograficzną, a nie będziemy rozwijać wiedzy biznesowej, to okaże się, że nie mamy klientów, a robimy bardzo dobre zdjęcia. Mateusz pisze, a jeśli będę mistrzem w swojej dziedzinie, to nie będę miał problemu z zdobywaniu klientów. Mm, nie zgadzam się z tym i zaraz pokażę Wam, dlaczego ja się z tym bardzo nie zgadzam. I podzielę się z Wami swoją historią. Rok dwa tysiące dwunasty, dwa tysiące trzynasty, jedenaście dziesięć lat temu. To są screenshoty z różnych moich social mediów, które miałam w tamtym czasie. W dwa tysiące dwunastym, jedenaście lat temu, po raz pierwszy zostały moje prace opublikowane w magazynie internetowym. Udało mi się zdobyć publikację na włoskiej stronie Vogue'a. Było to dla mnie bardzo duże osiągnięcie.
W dwa tysiące trzynastym, dziesięć lat temu, miałam swoją pierwszą publikację w polskim magazynie Confession Magazine, już nieistniejący. Był to magazyn online. I w tym samym roku zdobyłam również swoją pierwszą publikację w magazynie drukowanym, który każdy mógł pójść do Empiku i kupić sobie e-makijaż magazyn i tam wylądowały moje zdjęcia. Czy robiłam wtedy fajne zdjęcia? No myślę, że, że nie były to złe zdjęcia, skoro zdobywałam publikacje w różnych mediach. dwa tysiące piętnasty i dwa tysiące siedemnasty, czyli jesteśmy już trochę bliżej, tak mniej więcej sześć lat temu. Tutaj widzicie przykłady moich prac. Są to przykłady zdjęć portretowych, zdjęć rodzinnych, zdjęć beauty, zdjęć kobiecych, zdjęć stylizowanych. Czy mój styl fotografii, czy mój poziom fotografii, jeżeli chodzi o technikę, jeżeli chodzi o światło, retusz, czy on sześć lat temu różnił się aż tak bardzo od tego, co prezentowałam jedenaście lat temu? Dajcie mi znać na czacie, bo mi osobiście jest dosyć ciężko odnosić się do swoich prac, bo ja oczywiście widzę w nich wiele błędów, które mogłabym poprawić, gdybym robiła te fotografie teraz, ale kiedy patrzę na te zdjęcia jedenaście lat temu i patrzę na te zdjęcia mniej więcej sześć siedem lat temu, to nie wiem, co wy na to. Pokażę Wam też zdjęcia z ostatnich pięciu lat. dwa tysiące osiemnaście, dwa tysiące dwudziesty drugi. To są moje całkiem nowe zdjęcia. Są to zdjęcia, które być może są jakoś tam bardziej ustabilizowane stylem, ale czy one technicznie, obróbkowo, to one mocno się różnią od tych zdjęć, które robiłam sześć lat temu. To są najnowsze zdjęcia. To są zdjęcia, które robiłam sześć siedem lat temu i zdjęcia, które robiłam jedenaście lat temu. No nie wiem, jak spojrzymy sobie na te trzy zdjęcia. Mamy zdjęcie z dwa tysiące trzynastego, szesnastego i dwa tysiące dwudziestego. Czy te zdjęcia się czymś różnią technicznie i obróbkowo? Bo się coś zmieniło między dwa tysiące trzynastym a dwa tysiące dwudziestym, ale nie był to poziom mój fotograficzny, technika, obróbka i tak dalej. Coś bardzo ważnego się wydarzyło na etapie dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące osiemnaście. Co się zmieniło? Z sesji za zero złotych przeskoczyłam do sesji za tysiące złotych, bo podjęłam decyzję.
Czyli ja już w dwa tysiące trzynastym roku byłam na podobnym etapie, na którym byłam w dwa tysiące dwudziestym, ale zarabiałam zero złotych z fotografii. Nie dlatego, że ja podniosłam swój poziom techniczny fotografii na oświetleniu, na obróbce, nie to, że ja kupiłam jakiś nowy, lepszy sprzęt, chociaż oczywiście ten sprzęt też się zmieniał przez te lata. Nie wydarzyło się to dlatego, że ktoś mnie nagle odkrył i zaproponował intratną współpracę. Nie wydarzyło się to dlatego, że nagle klienci dostrzegli ładne zdjęcia i sami zaczęli proponować, że mi za nie zapłacą. To tak się nie wydarzyło. To ja zadbałam o to, żeby właśnie na tym etapie dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące osiemnaście zdobyć wiedzę w temacie, którego mi brakowało, czyli marketingu, sprzedaży i obsługi klienta. To ja zmieniłam swój mindset z jestem fotografem pasjonatem na jestem fotografem przedsiębiorcą i to ja aktywnie wyszłam z propozycją, proszę Państwa, to jest to, co oferuję, wiem, że to jest coś, czego potrzebujesz i możesz to u mnie mieć, jeżeli to kupisz.